Pyszne, słodziutkie, domowe faworki. Na taki przepis Was dzisiaj zapraszam. Przepisów na faworki mamy bardzo dużo. Ja pamiętam tylko jeden, ten, który nauczyła mnie moja mama i korzystam z niego do dzisiaj. Do miski przesiewamy 320 g mąki. Następnie dodaję 5 żółtek, 6 łyżek śmietany, pół łyżeczki soli, a na sam koniec jedną łyżeczkę cukru. I z początku mieszamy łyżką, a następnie będę ugniatał. Ugniatamy do momentu, aż stworzy nam się jedna taka kulka. Teraz przechodzę na stolnicę, będę ugniatał i wtłaczał powietrze. No i taką uformowaną, poprzekładaną kilka razy wkładamy z powrotem do miski. Przykrywamy 15 minut do lodówki, zaraz się widzimy. Po tym czasie wyciągamy ciasto z powrotem na stolnicę. Dzielimy na dwie równe części i wałkujemy. Wałkujemy bardzo cienko. Stolnicę możemy lekko opruszyć mąką. Jak ciasto jest odpowiednio cienkie, przechodzę do krojenia. Ja osobiście wykrawam faworki nożem do pizzy. Polecam, bardzo fajna sprawa. Na początku wykrawam paski o szerokości 2-2,5 cm, maksymalnie 3. Następnie kroję na 2-3 części. Każdego nacinam na środku. No i czas na składanie naszych faworków. Bardzo fajna, prosta sprawa. Jeden koniec przekładamy przez środek i delikatnie pociągamy.
I tak z każdym kolejnym. Mi to zajmie chwilę, dla Was to będzie sekunda. W międzyczasie możemy rozgrzać olej. No i przechodzimy do smażenia. Na rozgrzany tłuszcz wrzucamy po 5-6 sztuk. Minutka na każdą stronę. A gotowe wyciągamy na talerz wyłożony ręcznikiem papierowym i smażymy kolejną porcję. Nie zawsze jest to minuta, czasem jest to 30 sekund na każdą stronę. Wszystko zależy od tego, jak bardzo mam rozgrzany tłuszcz. I to by było na tyle. Niech teraz chwilę sobie przestygną i zaraz je posypuję cukrem pudrem. I tak prezentują się gotowe. Przyznam szczerze, że jak smażyłem, to zjadłem chyba z 5. Są po prostu przepyszne. Spróbujcie, zróbcie ten przepis, napiszcie później, jak wam wyszło, czy wam smakowało. A jak chcecie, to zasubskrybujcie mój kanał. Będziecie wtedy na bieżąco z każdym filmem. I tyle. Ja się z wami dzisiaj żegnam. Do zobaczenia. Cześć!